Ale najważniejszym wydarzeniem tego okresu nie był plan pięcioletni. Wydarzeniem o najdalej idących skutkach i konsekwencjach była kolektywizacja rolnictwa. 7 listopada 1929 roku ukazał się artykuł Stalina Rok Wielkiego Przełomu. Ukazał się oczywiście w organie bolszewików Prawdzie. I tam Stalin pisał. Mowa jest o zasadniczym przełomie w rozwoju naszego rolnictwa od drobnego i zacofanego gospodarstwa indywidualnego ku wielkiemu i przodującemu rolnictwu kolektywnemu. Minęło 7 tygodni i 27 grudnia na konferencji agrarników marksistów Stalin ogłasza początek nowej rewolucji. Otóż, jak stwierdza Stalin, NEP został zakończony, faktycznie już po nim nie było śladu i rozpoczyna się nowa era. Jak mówi Stalin, Związek Sowiecki ma do wyboru albo wstecz ku kapitalizmowi, albo naprzód do socjalizmu. Oczywiście wiadomo, że ten kierunek, który będzie wybrany, to naprzód do socjalizmu. Stalin dalej konkretyzuje. Oznacza to, że przeszliśmy do polityki likwidacji kułactwa jako klasy. Następnych 65 dni wstrząsnęło krajem mocniej niż to, co się wydarzyło po przewrocie bolszewickim w roku 1917. W Związku Sowieckim dokonują się wówczas dwa procesy. Rozkułaczanie i kolektywizacja. W ciągu 9 tygodni zdruzgotano podstawy życia ponad 130 milionów chłopów. Teoretycznie kułakiem był ten, który kogoś zatrudniał, ale było to kryterium w sumie bardzo niejasne. Ponadto wymyślono podkułaków, co jeszcze bardziej komplikowało sytuację. I tak naprawdę ofiarą tych represji mógł stać się każdy mieszkaniec wsi. Do połowy roku 1930 rozkułaczono ponad 320 tysięcy gospodarstw. Ich mienie o wartości 175 milionów rubli przekazano kołchozom jako wkład parobków i biedoty. Wkład ten stanowił 34% łącznej wartości kołchozowego niepodzielnego mienia. Kułaków całymi rodzinami wysyła się w głąb Związku Sowieckiego. Tych najbardziej aktywnych osadza się w łagrach. Odpowiedzią chłopów na tą sytuację są lokalne powstania. Tylko w marcu GPU naliczyło 6500 masowych demonstracji, których 800 trzeba było stłumić zbrojnie. W czasie tych wypadków zabito bądź raniono, ewentualnie pobito 1500 funkcjonariuszy. Ofiarami po stronie chłopów nikt się nie przejmował. Ten opór chłopów jest na tyle silny. Były przypadki, że małe oddziały wojskowe wchodziły na stronę chłopów. Bo bardzo często żołnierzami byli chłopi, że Stalin postanowił się zatrzymać, zrobić krok w tył.
2 marca wszystkie sowieckie gazety opublikowały słynny artykuł Stalina Zawrót głowy od sukcesu, w którym potępiał on, cytat, liczne wypaczenia zasady dobrowolności przystępowania chłopów do kołchozów, przypisując wypaczenia kolektywizacji rozkułaczania upojonym sukcesami władzom lokalnym. Artykuł spowodował, że chłopi uznali, że to koniec kolektywizacji i zaczęli występować z kołchozów. W samym marcu 5 milionów chłopów opuściło kołchozy. Jak uważają rosyjscy historycy Nieklicz Heller, ten artykuł miał olbrzymi wpływ na budowę takiej naiwnej miłości i zaufania do Stalina. Wielu ludzi uwierzyło wtedy, że rzeczywiście Stalin jest przeciwko tym drastycznym formom. I kiedy później te formy wróciły, wielu ludziom się wydawało, że dobry Stalin o tym nie wie. Stalin nie zamierzał się z kolektywizacji wycofać. Zrobił krok w tył, aby zmiękczyć opór. I bardzo szybko do rozkułaczania kolektywizacji wrócono. Tylko trochę wolniej, trochę bardziej systematycznie. Więc mimo artykułu Stalina trwa rozkułaczanie i kolektywizacja. I trwa chłopski opór. Jak obliczają autorzy Czarnej Księgi Komunizmu, w ciągu całego roku 1930 prawie 2,5 miliona chłopów uczestniczyło w blisko 14 tysiącach buntów, zamieszek i masowych demonstracji antyrządowych. Najwięcej tych buntów było na Ukrainie. Były obszary na zachodniej Ukrainie przy granicy z Polską, gdzie chłopi przejmowali kontrolę nad tymi obszarami, gdzie organy władzy sowieckiej zostały przez chłopów zniszczone. Czego domagali się chłopi? Zwrotu skonfiskowanych narzędzi bydła, rozwiązania kołchozów, przywrócenia wolnego handlu, ponownego otwarcia cerkwi, zwrotu zagrabionego dobytku, powrotu ludzi z zesłania, a ci najbardziej radykalni obalenia władzy bolszewickiej lub przywrócenia niepodległej Ukrainy. Ale chłopi, którzy buntowali się w 1930 roku, byli nieuzbrojeni i nie potrafili się zorganizować, tak jak kilka lat wcześniej w czasie chłopskiej wojny. Autorzy Czarnej Księgi Komunizmu tak to tłumaczą. Nie udało im się stworzyć prawdziwej organizacji, znaleźć przywódców i zjednoczyć się, choćby na szczeblu regionalnym. Z powodu szybkiej reakcji reżimu, z braku przywódców zdziesiątkowanych w czasie wojny domowej oraz broni konfiskowanej stopniowo w latach 20. Chłopski ruch spalił na panewce. Represje w stosunku do buntujących się chłopów były niesłychanie okrutne. Pod koniec marca 1930 roku aresztowano ponad 15 tysięcy ludzi. W ciągu 40 dni od 1 lutego do 15 marca ukraińskie OGPU Aresztowało kolejne 26 tysięcy osób. 650 rozstrzelano. Według danych OGPU tylko w roku 1930 skazano na śmierć 20 200 ludzi. Jak podają statystyki, w ramach rozkułaczania w latach 1930-31 deportowano 1 803 392 ludzi. Z gospodarczego punktu widzenia cała ta operacja była niesłychanie kosztowna i niesłychanie nieefektywna. Jak szacują autorzy Czarnej Księgi Komunizmu, w roku 1930 wartość skonfiskowanego mienia wynosiła średnio 564 ruble od gospodarstwa. Za to wydatki poniesione w związku z deportacją wynosiły 1000 rubli na rodzinę, czyli były większe niż ten zagarnięty majątek. Operacja rozkułaczania i kolektywizacji musiała i zakończyła się sukcesem. Niszczono rolnictwo rosyjskie. Rosyjscy historycy Niklicz Heller podają cyfry pokazujące tragiczne skutki kolektywizacji rolnictwa z punktu widzenia gospodarczego. I tak na przykład plony zboża w roku 28, czyli przed kolektywizacją, 733 miliony kwintali. W latach 31-32 spadły do 696 milionów kwintali. Ale jeszcze dramatyczniej to wygląda, jeżeli przyjrzymy się hodowli. Pogłowie koni w 28 roku 33,5 miliona, w 32 19,6 milionów. Krów 70,5 miliona, spadek do 40 milionów 700. Świn 26 milionów, spadek do 11,6 miliona. Owiec i kóz ze 146 milionów do 52 milionów. Z czego to wynikało? Bardzo często chłopi woleli zabić własne zwierzęta niż oddać do kołchozu. A te, które trafiały do kołchozu, zaniedbane, źle odżywiane, też bardzo często zdychały. Więc z gospodarczego punktu widzenia kolektywizacja rolnictwa była absurdem. Wszystkie wskaźniki rolne się obniżają. Ale to nie jest jedyny skutek tych wydarzeń. Polski filozof Leszek Kołakowski pisał: cała partia stała się organizacją tych, którzy torturują i uciskają. Nikt nie był niewinny. Wszyscy komuniści byli wspólnikami w zniewalaniu społeczeństwa. Tak więc partia przejęła nowy rodzaj moralnej jedności. Ruszyła w kierunku, z którego nie można zawrócić. O czym pisze polski filozof?
O tym, że wszyscy członkowie partii brali w tym udział. Wszyscy mieli krew na rękach. Wszyscy się splamili udziałem w tej potwornej operacji. Bowiem kolektywizacja rolnictwa to nie tylko ruina rosyjskiej wsi, rosyjskiego rolnictwa. To są olbrzymie ilości rozstrzelanych, zamęczonych ludzi. Ile tych osób było? Nie wiemy i pewnie się nigdy nie dowiemy. Najczęściej mówi się o 5-6 milionach ofiar kolektywizacji. Ale są tacy, którzy twierdzą, że tych ofiar kolektywizacji i głodu mogło być nawet ponad 14 milionów. Po co więc Stalin przeprowadził tą kolektywizację? Jeżeli liczył, że dzięki kolektywizacji będzie miał więcej zboża, to się rozczarował. Ale jeżeli liczył, że zniszczy klasę ludzi, którzy byli od państwa niezależni, bo mieli swoją ziemię, to miał rację. Wszyscy w Związku Sowieckim stali się zależni od państwa. Wszyscy stali się w jakiejś mierze niewolnikami państwa. Jeżeli taki był cel Stalina, to ten cel Stalin osiągnął. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.